Witajcie moi drodzy na moim kanale Krzywy Elektryk. Ja jestem Paweł. Co niektórzy mnie już tu znacie. 12 tysięcy już nas wybiło, co ja się sam zszokowałem, że aż nas tyle jest. No i wracam do Was, wracam. Wybaczcie, że mnie tak długo nie było. Miałem tam swoje sprawy osobiste, różnorakie, brak chęci, czasu i tak dalej. Ale już mam warunki, już mam chęci, więc wracam do Was z kolejnymi lekcjami. Plan na kanał mam taki, żeby przekazywać Wam wiedzę nie tylko od strony elektrycznej, jak co podłączyć, jak co zrobić, jak co oświecić, ale zastanawiałem się też, czy po prostu nie pokazać Wam jakichś takich prostych czynności, jak wywiercić dziurę i osadzić kołek, bo no po prostu możecie tego nie wiedzieć. No, w szkole nie ma zajęć praktyczno-technicznych na dzień dzisiejszy, nie ma szkół zawodowych. Skąd ludzie mają wiedzieć proste, podstawowe czynności? Więc pomysł mam taki, żeby Wam pokazywać nie tylko elektrykę, ale i również proste czynności. Dzisiaj wymyśliłem sobie, że pokażę Wam, jak będziemy dzielić przewód PEN. Po co to w ogóle robimy? No ktoś zaraz powie, no 100 lat działało, nagle nie działa, trzeba coś dzielić. Ja Wam dzisiaj pokażę, po co to dzielimy. Ja wychodzę z założenia, że mam jeden główny powód, dla którego trzeba podzielić ten przewód neutralno-ochronny. A mianowicie dlatego, że jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, co się często zdarza wbrew pozorom, jeżeli na sieci, na drutach przysłowiowych, nagle nam zabraknie zera, no i tracimy całą ochronę w domu. A przez ten podział PEN i uziemienie nam to nie zrobi tak naprawdę wielkiej różnicy. I ja Wam to dzisiaj pokażę. Słuchajcie, więc tak, mamy rozłącznik główny, mamy zasilanie, co prawda to nie jest rozłącznik główny, no ale dobra, taki miałem. Mamy rozłącznik główny, mamy tu dwa bloki rozdzielcze, na których będziemy się dzielić. No i mamy już blok główny z rozdzielnicy, obwód, lampka jest. Tu mam przygotowane dwa przewody. Tu mamy przewód PEN neutralno-ochronny, który przychodzi do nas z sieci. Tu mam uziemienie. Tu się gdzieś wpiąłem pod bednarkę, żeby mieć po prostu uziemienie jakiekolwiek. I teraz tak, co robimy? Musimy mieć takie dwa bloczki. Musimy, nie musimy. Ja tak jestem nauczony, ja tak robię. I będziemy, tego się trzymie, tego się będziemy stosować. I teraz tak, mamy niebieski, mamy żółty, żółto-zielony, zwał jak zwał. Przewód z sieci bezpośrednio Podpinamy tutaj. Mamy podpięte, mamy podpięte. Przewód z uziemienia również podpinamy tutaj. One będą razem. Mamy podpięte. No dobra, skoro mamy uziemienie, skoro tu mamy szynę uziemiającą z całej rozdzielnicy, no to musimy go również połączyć, żeby mieć na obwodach uziemienie. Cyk, podpinamy. Mamy. Mamy pena, mamy uziemienie z bednarki, czy tam szpilek, obojętne. No i teraz tak, co my tu jeszcze mamy? No i mamy tutaj sobie nasze N, które potrzebujemy. No i gdzie je podpinamy? Podpinamy je pod niebieski. Niebieski to niebieski, niebieski do niebieskiego i mamy niebiesko. Ok. I na jakim my jesteśmy etapie teraz? Mamy to, mamy N-ki, mamy uziemienie, wszystko ładnie z ziemi nam idzie, ładnie uziemienie. Przychodzi, cyk, cyk, no i mamy na obwody, na lampkę, telewizor i wasz Thermomix. Wszystko mamy uziemione. Cały dom. No ale tu nic nie ma. No i co robimy? Czary mary. Robimy tutaj mostek. Robimy tu mostek. Przekładamy go tutaj. Teoretycznie równie dobrze moglibyśmy iść stąd bezpośrednio tu, ale ja wolę, jak to jest tak, że wiem, że w tym miejscu mam pen, tu jest całe miejsce z podziału pena i ja wolę, jak to tak wygląda. I wtedy wiemy, że mamy rozłącznik pen, blok podziału pen, blok z rozdzielnicy głównej całej. Gdzie robimy tego pena?
Robimy go najlepiej, ja je wychodzę z założenia, przed licznikiem. Ja w mojej zaprzyjaźnionej hurtowni kupuję już takie gotowe rozdzielnice zewnętrzne, w której jest licznik, tam jest FR, tam są BM-y i jest również już przewód PEN i z tego, co tam oglądałem, przewód jest podzielony przed licznikiem. No, dla mnie ok, może być. Czy będzie za, czy będzie przed, według mnie jest to obojętne. Ale przyjęło się, że robi się przed. Jak ktoś robi za, nie mam z tym problemu. No i okej. Mamy. Mamy wszystko. Tu mamy, uziemienie mamy, obwody uziemione. 0 idzie. No i teraz popatrzcie. Co nam się tu teraz wydarzyło? Zasilaliśmy jednym przewodem. Ochranialiśmy jednym przewodem. No i nam się zrobiły dwa przewody. Cyk, cyk. No i mamy 5. I to jest to tak zwane przejście z TNC. Tu mamy TNC. Przechodzimy na TNCS. To Wam kiedyś też wytłumaczę, ale to dzisiaj się skupimy tylko na podziale przewodu PEN. Na rodzajach sieci to zrobię Wam osobny odcinek, bo to jest dłuższa historia. No i okej. Mamy. Podajemy napięcie. Mamy napięcie tu. To co, zapalmy sobie żarówkę. Żarówka nam się świeci. Mamy dom nam działa. Bardzo ładnie, pięknie, wszystko ok. Rozdzielnica gotowa. Nowa instalacja w naszym domu całym. Co się dzieje? Przychodzi wichura. Wiem, macie nowe domy, macie wszystko pod ziemią, wszystko elektrownia położyła pod ziemią, liczniki, bla, bla, bla. Ok. No ale no niestety większość naszych domów jest zasilana jeszcze drutami, które jeszcze pamiętają czasy głębokiej komuny. No różnie z tym bywa. Co się dzieje? To jest to, o czym Wam mówiłem, dlaczego dla mnie najważniejsze, bardzo ważne jest to wszystko tutaj. No i co się dzieje? Przychodzi wichura. Przychodzi wichura, targa tymi kablami w te i we w te. Urwało przewód PEN. Nie ma.
Nie ma przewodu PEN. Urwało na drutach. No i co teraz? Światło świeci. Jak? Magia? Nie. Żadna magia. Tu. My teraz otrzymujemy z uziemienia. Uziemienie nas podtrzymuje. Dlatego nam to wszystko działa. I to jest właśnie bardzo ważne w tym wszystkim, żeby on był uziemiony. Często można spotkać się z czymś takim, często w blokach. O, w blokach, wielka płyta i tak dalej. Bardzo często można się spotkać z czymś takim, że w mieszkaniach, w rozdzielnicach dzielą PENa, bo różnicówkę dawają i tak dalej, i tak dalej. Czy ma to głębszy sens? Nie wydaje mi się. Dlatego, że nic nam to nie da tak naprawdę, bo co z tego, że nam będzie ładnie różnicówka działała, bo dostanie N-kę zamiast PENa, no ona będzie działała, to będzie działać. Jak najbardziej, pomiary będą wychodzić, nie ma problemu. No ale co w przypadku tej danej sytuacji, jak nam zabraknie z sieci PENa? No nic nam to nie da, no bo spójrzcie. Zrobimy teraz tak. Wróćmy sobie do poprzedniej sytuacji, do gotowego podłączenia. No i nie mamy uziemienia. Nie mamy uziemienia, nie? No i zrobimy teraz analogiczną sytuację jak przedtem. Jest. Ładnie sobie, pięknie, coś się dzieje. Nie ma. No i może być problem, bo może nam się gdzieś na żarówce albo gdzieś coś zawrócić w przypadku siły. Jak mamy jedną fazę, to się nic nie stanie, no ale w przypadku siły to różnie może być. I nie mamy ochrony na bolcach przysłowiowych. I tak to, moi drodzy, wygląda. Wróćmy jeszcze raz do naszego podłączenia. O, i ja Wam to jeszcze raz zobrazuję. Zasilanie, cyk, bezpośrednio z rozłącznika na blok rozdzielczy, na obwody.
Przewód PEN z sieci na żółty blok. Przewód z uziemienia z bednarki na żółty blok. No i tak jak wiadomo, oczywistym jest uziemienie, to leci uziemienie sobie na szynę uziemiającą, a przewód neutralny, cyk, robimy mostek, no i sobie tutaj lecimy na N-kę i tu już potem bezpośrednio na różnicówkę. O, stąd leci przed różnicówkę. Stąd musi wyjść na przedróżnicówkę. Tu tak zrobiłem tylko na potrzeby tego filmu, dla podziału PENa, ale to idzie bezpośrednio na różnicówkę. I tak to działa. Jeszcze raz Wam może pokażę, co się stanie, jak nam z sieci braknie PENa. No nic się nie stało. Dalej mamy ochronę. Dalej nas coś tu chroni, dalej mamy jakieś uziemienie. Zero jest. Wszystko działa. Znam przypadek. Pojechałem na pomiary. Wszystko działało. Cały dom, wszystko działa, wszystkie fazy, wszystko, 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 nie? No i od początku mi nie wychodziły te pomiary. Gniazdko jedno, drugie, trzecie, piąte, dziesiąte, no nic nie wychodzi, nie? Ja mówię, co jest? No i zacząłem grzebać, kopać. Co się okazało? Upaliło PENa. Upaliło PENa. Kiedy? Jak dawno? Tego się nie dowiemy nigdy. Ale nas podtrzymywało uziemienie. I tu byliśmy. I to ochroniło cały dom, że nic nam się nie wydarzyło. Dlatego to jest bardzo ważne w domach, nie? No w mieszkaniach przeważnie nie jesteśmy w stanie tego zrobić. W większości przypadków. Mówię o starych blokach. W nowych wiadomo, w nowych to jak już jest nowy, no to wiadomo, nie? Wszystko jest robione wedle sztuki od początku, tak jak ma być, tak jak w domu, podział PEN w rozdzielnicy głównej, licznikowej, bla, bla, bla. No i tak to wygląda, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jak macie jakieś pytania, uwagi, krytyki, hejty, to tam macie komentarze, tam macie lajki, lajkujcie, napiszcie mi, co byście chcieli obejrzeć. Jakie filmy, o czym. Ja mam kilka tematów przygotowanych w zanadrzu. Postaram się w miarę regularnie, przynajmniej raz w tygodniu coś wrzucić.
Przekazywać Wam jakąś wiedzę. Jak ja wspominałem, nie tylko elektryczną, praktyczną, techniczną. Podzielę się tym, co wiem. Nie wszystko wiem. Może się od Was i coś nauczę. Piszcie, komentujcie, lajkujcie. Do następnego. Nara.